Bezwarunkowa miłość jest możliwa tylko w dwóch przypadkach. Pierwszy i najbardziej oczywisty to przypadek miłości do naszych dzieci. I to jest takie dla nas jasne, a jednak tak potrafimy tę miłość warunkować. Bez świadomości, że to robimy. Takie są nasze wzory i przekonania. Czujesz sprzeciw i oburzenie, gdy to słyszysz? Wierzę, bo w sercu masz zapewne ogromną, porażającą swoją mocą miłość do własnego dziecka. Ale czy nie jest tak, że chwalisz dziecko za sukcesy, piękny rysunek, dobrą ocenę? A karcisz, upominasz, gdy coś spsoci? Gdy napyskuje, czy jesteś pełna zrozumienia, że to emocje dziecka i okazujesz to? Czy pokazujesz dziecku, jak nazwać emocje, jak je przeżywać, jak przepuszczać przez ciało i że to okej, że emocje bywają trudne? Czy rozmawiasz z nim o tym i czy twoje postępowanie z własnymi emocjami jest tego przykładem? No właśnie, mamy z tym problem. Czemu? Bo nie dajemy bezwarunkowej miłości najważniejszemu dziecku na świecie. To jest ten drugi przypadek, czyli swojemu wewnętrznemu dziecku. Karcimy je w myślach dziesiątki razy na dzień. Jesteśmy niezadowolone z siebie z byle powodu. Chowamy przed sobą trudne emocje, wstydzimy się, gdy z nas wylecą bez kontroli. Nie mamy zasobów bezwarunkowej miłości do dania dzieciom. Czas zacząć napełniać to źródło. Czas na miłość bezwarunkową dla siebie.